Cześć, witajcie na kanale Kundelek Potrafi. Zapraszamy Was na dzisiejszy film, który z racji tego, że jest naszym pierwszym filmem w nowym roku, no to postanowiliśmy, że nagramy podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo dużo się działo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No, dużo się działo. E, dlatego też chcemy się z wami podzielić, e, tym, co się właśnie w owym roku działo. No co, zapraszamy do oglądania. Y, zacznijmy sobie od filmów, które, y, wstawiłam. Y, pierwszy to był, y, Sprzątanie klatki Astry. Był to dwunasty film, y, na moim kanale, taki większy oczywiście. Em, I on tak pół na pół się przyjął. Chociaż w sumie moje filmy raczej, y, nie mają rekordowej liczby wyświetleń, no to on tak pół na pół się przyjął, patrząc na resztę. Y, później było też w sumie o czyszczeniu. Mm, dużo było o Tofiku, y, znacznie więcej niż, niż o Astrze. Em, najlepiej, ym, to chyba wyszedł film Szkolenie psa komedia, który był dwudziestym drugim filmem na moim kanale, y, którego w sumie nagrał w większości mój wujek. I on zdobył pięćset czterdzieści sześć wyświetleń. To jest jak na mój kanał dość dużo. Ym, też w sumie bardzo fajnie się przyjął film o kastracji i sterylizacji, który też miał dużo wyświetleń. Ym, Agresja na spacerze to był dwudziesty szósty film na moim kanale. On miał dwieście piętnaście wyświetleń. Mm, ten rok też był, y, dla nas dość trudny w sumie, no może nie dla Tofika, ale, y, na pewno, y, na pewno, y, dla mnie był, był bardzo ciężki, bo wtedy umarła Astra w październiku. Y, no i, Później już pojawiła się Luna. Fajnie też mi się bardzo nagrywało, to jest osobiście mój ulubiony film na kanale Akwarium dla Chomika. No i budowaliśmy je razem. Byliście przy tym wszyscy, którzy to oglądali, po prostu byli przy tym. Karton dla chomika też się w sumie fajnie przyjął. No i to jak czesaliśmy Tofika, no to też, też miał tam czterysta szesnaście wyświetleń. No filmów trochę było. No nie powiem, że dużo. No nie było ich na pewno sporo, ale, ale to już była taka rekordowa liczba, patrząc na to, że ja już kanał mam około dwa lata, no to w tym drugim roku jakby, no to bardzo, bardzo dużo się zmieniło. E, w tym też roku Tofik obchodził swoje ósme urodziny i to był jak na razie ostatni film na tym kanale, no oprócz tego, który oglądacie aktualnie. Yy, Pojawiły się też filmy short, to na pewno, ich się pojawiło najwięcej i też największą popularność zdobyły na pewno yy, kalendarze adwentowe, no po prostu widząc liczbę wyświetleń, no to było, było bardzo, bardzo tego dużo. Yy, najwięcej w sumie nagrywaliśmy shortsów. Yy, tutaj widzę, że było ich naprawdę sporo, no nie mogę tutaj wymienić wszystkich, no ale wiadomo, rekordowym filmem no to był kalendarz adwentowy yy, Tofika yy, pierwszy, pierwszy jaki był, no to było tam dziesięć tysięcy wyświetleń i to jest najwięcej w ogóle, ile zdobył mój kanał, to na pewno. No i przez ten cały rok, jak i przez całą działalność, także no to tak było bardzo fajnie. Niektóre właśnie te y, kalendarze się przyjmowały super świetnie, miały tam po pięćset, po, po nawet sześćset wyświetleń, a niektóre miały na przykład czterdzieści albo nawet trzydzieści. Jeden widzę, że tutaj miał nawet dwadzieścia pięć, także nie wiem, od czego to yy, zależało. No bo jakby każdy ten kalendarz był taki sam. No ale to może zależy od dnia. Yy, subskrypcji też bardzo dużo mi przybyło, bo jakby nie patrzeć, no to mamy już trzysta pięćdziesiąt, a myślę, że rok zaczynaliśmy tak mniej więcej z stoma subskrypcjami, tak mi się wydaje, że ich było mniej więcej sto dwadzieścia, tam sto trzydzieści, a teraz już mamy trzysta pięćdziesiąt, więc jest to naprawdę dużo jak, jak dla mnie, bo jak wiecie, no mój kanał nie jest jeszcze jakiś taki bardzo popularny, no więc ja się cieszę z trzystu pięćdziesięciu subskrypcji, ale każdy tak zaczynał, że nie miał od razu miliarda wyświetleń i wielu tysięcy subskrypcji, tylko właśnie zaczynał od takich, od takich liczb. Był też Sylwester u nas pokazany, też w shortsach. Dużo też było w tym roku mówione właśnie o chomikach, bo w poprzednim nie było o chomikach nic, z racji tego, że po prostu nie było chomika. A właśnie, a właśnie w tym roku dużo się skupiałam też właśnie nie tylko na Tofiku, ale też na Astrze czy Lunie. Przechodziliście razem z nami chorobę Luny. I tutaj możemy też zapewnić, że następny film, jaki się tutaj pojawi, no to będzie właśnie jak sobie radziliśmy w trakcie choroby. No Luna już jest zdrowa ogólnie, tak mogę wam powiedzieć, że nie każdy wie, no to Luna już jest zdrowa. A właśnie nagrałam taki film o tym, że jak tam się zajmujemy, jak dajemy jej te leki, jak tam właśnie taka codzienna w sumie rutyna podczas choroby Luny. Ona już jest teraz zdrowa, ale tego filmu nie udało mi się zmontować i wstawić, jak jeszcze była chora. Bo to nastąpiło tak naprawdę z dnia na dzień. dwudziestego czwartego grudnia dostaliśmy wyniki badań, że Luna jest zdrowa. No i już potem jakby nie miałam zbytnio czasu na to, żeby montować ten film i jeszcze tam was mm, dłużej przytrzymywać w pewności, że ona jest chora. Także myślę, że ten film sobie właśnie zostawimy na później. Myślę, że to będzie właśnie ten następny, który się pojawi, bo jego już mam, wystarczy go tylko zmontować i, i będzie, i będzie w porządku. Także ogólnie rzecz biorąc, no to bardzo dobrze ym, się rozwinął mój kanał, tak, tak według mnie, tak, tak osobiście myślę, że ten rok był bardzo dobry dla nas. No wiadomo, były jakieś tam wzloty, były upadki, niekiedy dzień był lepszy, niekiedy był gorszy, no, no wiadomo, no różne rzeczy się w życiu dzieją, ale i tak uważam, że dla samego kanału, no to ten rok był naprawdę świetnym rokiem. Też na pewno dużym sukcesem było to, że nasze filmy pojawiały się regularnie, a nie tak, że a tam kiedyś tam we wtorek, a tam kiedyś w niedzielę, coś tam, coś tam. Nie, tylko właśnie w najbliższym czasie, w tym właśnie ostatnim czasie, yy, kiedy postanowiłam, że filmy będą bardziej regularne, no to pojawiają się tylko i wyłącznie w sobotę o godzinie dziewiątej yy, rano. Yy, tak to albo po prostu w tygodniu jakimś się nie pojawią, albo jeżeli jest jakaś specjalna okazja i coś się na przykład dzieje w sobotę, albo, um, albo coś i chcę po prostu wstawić jakiś film, no to wtedy wstawiam go w niedzielę o godzinie dziewiątej, ale to są takie sporadyczne sytuacje typu właśnie urodziny Tofika były w sobotę, no to musiałam to nagrać w sobotę, no i zmontowałam to i było w niedzielę o godzinie tam dziewiątej, albo właśnie w sobotę o godzinie dziewiątej zazwyczaj się pojawiać będą filmy. A jeżeli właśnie będzie jakaś taka specjalna okazja, czy coś nam po prostu wypadnie, czy nie zdążę też zmontować filmu na czas, no to wtedy e, będą się pojawiać w niedzielę o dziewiątej, czyli na pewno o godzinie dziewiątej, tylko najczęściej w soboty albo właśnie ewentualnie w niedzielę. No i też y, wiem, że długo nie było filmu, y, ale po prostu, no wiecie, grudzień, no to były święta, się spędzało czas z rodziną, a nie myślało o, o nagrywkach. Y, też później Sylwester, ja też na Sylwestra wyjechałam. Teraz od razu po tym Sylwestrze były ferie, ja byłam na obozie zimowym, no także działo się dość dużo, ale już postaramy się teraz wrócić z tymi, z tymi regularnymi filmami. Też właśnie tak w tym okresie zimowym często się dużo trzeba uczyć, bo jest wystawianie ocen, trzeba coś tam zawsze poprawić, jakoś się tam bardziej postarać o tą lepszą ocenę i po prostu nie było czasu na nagrywanie czy na montowanie filmów. Na szczęście ja mam dużo pomysłów, więc na mniej więcej miesiąc mam pomysły, mam filmy, także wszystko będzie zrealizowane jak najbardziej, a jeżeli wy macie jakiś pomysł oczywiście na odcinek, no to możecie jak najbardziej mi pisać. Możecie mi właśnie pisać propozycje filmów. Ja, jeżeli mi się spodoba jakaś, jakaś propozycja i będę miała pomysł na to, jak ją nagrać, no to jak najbardziej ją nagram i wtedy Yy, zobaczycie taki film na kanale. Yy, jedna prośba na pewno zostanie spełniona, yy, ponieważ jedna osoba yy, zaproponowała mi dwa filmy. Jeden już film jest taki na kanale, ale drugiego faktycznie nie ma, dlatego jak najszybciej, jak tylko będę mogła, zabiorę się za jego nagranie i wtedy już, już wszystko, wszystkie prośby zostaną spełnione. Zapomniałam jeszcze dodać, że w tym roku też pojawiło się nowe intro, yy, bo... Co ty robisz, Tofik? Kochanie, na miejsce. Dalej. Ej, połóż się tak przodem, żeby cię wszyscy widzieli. Leżeć. Matko jedyna. Yy, dobra, sorry za niego. Yy, kończąc myśl z tym yy, nowym intrem, no to yy, już widzieliście go też. Co się dzieje dzisiaj? No słuchajcie, sprzęt nie daje mi dokończyć yy, mojej myśli. Yy, postaram się jak najszybciej wam to wszystko wyjaśnić. Yy, nowe intro pojawiło się ze względu na to, że yy, dwie osoby z mojego otoczenia po prostu podsunęły mi pewien pomysł. No nie wytrzymam zaraz, no. Dobra, to dokończmy z takim światłem, bo ta lampa to nie wiem, co jej się dzieje. Yy, także yy, właśnie to nowe intro powstało dlatego, że dwie osoby z mojego otoczenia podsunęły mi pewien pomysł. Ja wykorzystałam yy, go i powstało przez to nowe intro. Tam to już nam się znudziło. Nie było takie, takie fajne, już teraz po prostu mi się nie podobało, dlatego też postanowiłam, że po prostu je zmienimy. A ja zaraz już muszę naprawić tą lampę, bo zaraz nią tutaj nie wytrzymam. No i to już by było na tyle, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Możecie w komentarzu napisać, czy podobał Wam się ten rok, czy może w tym roku mam wprowadzić jakieś zmiany na kanał. I co? Ja Wam życzę oczywiście miłego dnia, albo nocy, albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Mi mega miło, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i co? Trzymajcie się, do następnego odcinka.
Zobacz, YouTube jakoś wybrał ten film i powiedział, że jest wart obejrzenia. Więc kliknij i zobacz go, ponieważ jest dla ciebie. Uwierz mi, tu już nic nie ma, koniec, więc kliknij go i miłego oglądania.